Witam serdecznie. Rozmówki polsko-piłkarskie, trzydziesty dzień czerwca, pięć minut o. Dzisiaj o Ruchu Chorzów, zasłużonym klubie z Górnego Śląska, który wrócił, wrócił na szczebel centralny po sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden. Chciałbym w te pięć minut skupić się na chorzowianach, przeanalizować troszeczkę sytuację, w jaki sposób się stało, że tak nisko upadł czternastokrotny mistrz Polski. Zespół, który jeszcze około dziesięciu lat temu zdobywał wicemistrzostwo Polski, a w sezonie trzynaście czternaście chorzowianie byli na trzecim miejscu, zdobywając brązowy medal Mistrzostw Polski w dwa tysiące siedemnastym roku. Juniorzy chorzowskiego Ruchu zdobywali wicemistrzostwo Polski, jednak problemy finansowe, może i nie tylko problemy finansowe spowodowały to, że chorzowianie wy-, wylądowali w trzeciej lidze i przez te dwa sezony, jeden ten pandemiczny, kiedy został zakończony po osiemnastu kolejkach, byli w trzeciej lidze. No ale jednak udało się awansować. Tutaj macie po, po mojej prawej stronie trenera Łukasza Beretę, który już nie jest szkoleniowcem chorzowskiego Ruchu. Dwa lata od czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku prowadził chorzowski Ruch. No i udało mu się, udało mu się awansować z chorzowianami na szczebel centralny i to on jest ojcem sukcesów przez te dwa lata chorzowskiego Ruchu. Po mojej lewej stronie jest trener Jarosław Skrobacz i Jan Woś. Jarosław Skrobacz, który prowadził ostatnio Legnicką Miedź, nie zdołał Legniczan wprowadzić do baraży. No i Jan Woś, wieloletni piłkarz ekstraklasowy, między innymi Ruchu Chorzów i Odry Wodzisław. I ci panowie będą prowadzić teraz chorzowski Ruch w drugiej lidze. Jeżeli chodzi o taką małą historię, to tak jak mówiłem, około dziesięć lat temu było wicemistrzostwo Polski, był trener Fornalik, był trener Lenczyk, było wielu znakomitych, znakomitych trenerów w ostatnich dziesięcioleciach. Był trener Jerzy Wyrobek świętej pamięci, byli świetni piłkarze, między innymi Mariusz Śrutwa, Łukasz Janoszka, który do dziś gra w Ruchu Chorzów, był też przecież Filip Starzyński, reprezentant Polski, teraz obecnie grający w Zagłębiu Lubin. No i co się stało? Prawdopodobnie finanse spowodowały, że przy Cichej nie było szczebla centralnego przez dwa lata. Teraz udało się awansować z hukiem, wyprzedza-, Chorzowianie wyprzedzili Polonię Bytom, między innymi i Ślęzę Wrocław i znaleźli się w drugiej lidze. Jaka jest geneza i jaka jest przyszłość chorzowskiego Ruchu? No nie mi to oceniać. Myślę, że kibice niebieskich są bliżej, bli-, bliżej tego klubu i wiedzą, co może czekać. Ja mogę tylko powiedzieć o tych wielkich legendach, no bo czternastokrotny mistrz Polski, między innymi podam takie dwa nazwiska, Gerard Cieślik i Mariusz Śrutwa. Myślę, że dla chorzowskich kibiców no nie trzeba mówić o tych nazwiskach. Jeszcze w dwudziestym pierwszym wieku Mariusz Śrutwa był piłkarzem chorzowskiego Ruchu, grającym piłkarzem w Ekstraklasie. Jeżeli chodzi o sam awans, jest to bardzo ważna chwila, no bo tutaj w tym zespole, jak patrzę na nazwiska, zespołu Ruchu Chorzów. To jest doświadczony Łukasz Janoszka, młody Ecik, jest też Tomasz Foszmańczyk, są to zawodnicy, którzy grali w Ekstraklasie, jest też Kamil Lech, stosunkowo jeszcze młody bramkarz, jest Mariusz Idzik, który zaliczył kilka występów w Śląsku Wrocław, w Ekstraklasowym jeszcze Śląsku Wrocław kilka lat temu, później był w Miedzi Legnica i trafił do chorzowskiego Ruchu. W końcówce sezonu jakoś tak nie mogłem znaleźć Mariusza Idzika w składzie niebieskich. Nie drążyłem, o co chodziło, być może kontuzja Mariusza spowodowała, że Mariusz nie grał. Jest ciekawy piłkarz Michał Mokrzycki, tak więc tutaj jest dużo młodzieży z kilkoma doświadczonymi piłkarzami. I dziś za chwilę Ruch Chorzów wystartuje w tej drugiej lidze. Po dwóch latach wraca na szczebel centralny. Mam nadzieję, że chorzowska piłka powoli się odbudowuje, bo tak jak mówię, ten czternastokrotny mistrz Polski, zasłużony klub z Górnego Śląska musi grać na szczeblu centralnym. Ja też się cieszę, jestem, przecież wiecie, że jestem kibicem polskiej piłki. No i tak sobie sprawdzam właśnie te czternaście, czternaście tytułów mistrza Polski, Mistrzostwo Polski juniorów, dawno temu, sześćdziesiąty piąty, osiemdziesiąty czwarty i wicemistrzostwo Polski juniorów, o którym już wspominałem w dwa tysiące siedemnastym roku, ćwierćfinał Pucharu Ekstraklasy, ćwierćfinał Pucharu Europy Mistrzów Krajowych w latach siedemdziesiątych, ćwierćfinał Pucharu UEFA też w latach siedemdziesiątych i finalista Pucharu Intertoto, ja te czasy pamiętam, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Łukasz Bereta, czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty zakończył przygodę teraz po tym sezonie i Jarosław Skrobacz i Jan Woś. Ciekawe połączenie takiego doświadczenia, ale jeszcze tej młodości, tej świeżości. Wydaje mi się, że Jarosław Skrobacz jest bardzo świeżym, młodym trenerem, stosunkowo młodym, jeżeli chodzi o pracę, no bo pracował w Jastrzębiu i w Miedzi, teraz Ruch Chorzów wraca na Górny Śląsk. Ja czego mogę życzyć chorzowianom? Mogę życzyć tylko tego, żeby byli wytrwali, żeby te finanse w miarę się zgadzały, żeby powstał piękny obiekt. Nie wiem, czy, czy przy ulicy Cichej, może gdzieś indziej, ale we-, ważne, żeby ta legenda istniała, żeby ta legenda gdzieś tam krążyła na tym szczeblu centralnym, a być może za niedługo zobaczymy chorzowski ruch w piłkarskiej Ekstraklasie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękuję.